Witam wszystkich, to Scrap Mechanic z Bladim znowu, kolejny odcinek.
Elo, elo! Dokładnie Scrap Mechanic ze mną!
Woo!
<laughs>
Patrz, co ci zbudowałem, pa.
To tak, generalnie dużo widzów mi pisało, żebym FOWA powiększył, więc zobaczcie, powiększyłem.
Prrr. Woo. No.
Zobaczcie teraz.
Lamus grał na 60.
Grałem na 60, a zobaczcie teraz, jakie pole widzenia! To się nazywa władza, no.
O kurde. Tak jest, tak jest, tak jest.
No, ale elegancko. Dobra, panie Plax, co dzisiaj będziemy robić?
Bardzo ważny mam plan. Plan dotyczy tego, że dzisiaj zbudujemy pojazd ciuchciowy.
Wow, pojazd ciuchciowy!
Hardcore.
Ja cię kręcę, chcesz powiedzieć, że zbuduję prawdziwą ciuchcię?
No. Prawdziwą ciuchcię naprawdę metalową.
O kurde.
I umówmy się tak, że ja postaram się zrobić napęd, choć nie wiem, czy się uda, a ty zrób górę ciuchci, bo co jak co, ale ty się znasz na modelowaniu ciuchci.
Dobra. Ja się... Ach, no bo metal, tak? Z metalowe. Nie oszukujmy się, ale jeśli chodzi o ciuchcie, to się znam, tylko powiedz mi, jak to szerokie będzie.
Tak. No właśnie takie szerokie, ja tylko tą podłogę zrobię tak wysoką, że ja mógł sobie na luzie pracować, a żeś ty mógł na górze budować. O, widzisz?
Okej.
Kozak.
Poczekaj, czyli co, to jest podłoga, tak?
To jest podłoga, taka wielka, ciężka, ciuchciowa podłoga.
A, czyli to jest tu.
No.
Ale to w tą stronę lecimy z ciuchcią, tak? Czy jak?
Tam, gdzie postawiłem łożysko, to jest tył.
Jak? Tam gdzie postawiłeś łożysko, to jest tył.
Czyli tu jest tył.
Okej, dobra, czyli tu jest przód, tak?
No.
Czyli ja robię tutaj do tyłu wagony, czy coś?
No. Nie, no górę ciuchci zrób. Maszynisty, żeby gdzie mieli siedzieć.
A, dobra, czyli takie rzeczy ten, typu tutaj, czyli tutaj kierownicę muszę zbudować, tak?
Ciuchciowe.
Takie rzeczy.
To no co najmniej.
Dobra,
I wajchy do przekładania w pary.
ja to już się ten, gaming chair, to będzie dobre.
No. Wiesz, tam bardzo dużo ważnych rzeczy musisz zrobić.
No. Czyli to, ale to chyba nie ma tutaj takiego typowego środka, czyli coś takiego, o tak.
<laughs> Co to jest?
Co nie? No to jest krzesło gamingowe, które będzie w tej ciuchci.
Ej, to jest ciuchcia gamingowa, twoim zdaniem?
I coś takiego. I takie coś, o, takie ścianki i tutaj, o, tak się będzie wchodzić.
Nie wiem, myślę, że z tyłu powinna być kabina, a nie z przodu, ale to twoja wola oczywiście.
<laughs> Co? Z tyłu kabina? Co ty gadasz za głupoty?
Co?
<laughs> Jak kabina powinna być z tyłu? <laughs> Przecież to pociąg budujemy, panie Plax.
No właśnie, no.
No, pociąg budujemy.
No. Coś mi mówi, że może z tego wyjść całkiem niezły ciuchć.
Kurde, stawiasz mnie przed trudnym zadaniem, ale spoko, dam radę.
Wiem.
<laughs> Poczekaj.
Zastanawiam się.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem szerokości. Dobrze.
Uuu.
<clears throat> Czyli 7 szerokości, czyli to raz, 3, 4, 5, 6, 7. O, takie szeroki, patrz, to będzie wagon na przykład, więc widzę
No. Nie ma problemu, wagon to <laughs> dobra rzecz.
No, wagon musi być osobno, wszyscy wiedzą, że wagony są osobno w ciuchciach.
Tak, jeszcze ciuchci nie skończyłeś, a już wagon robisz. Ja widzę, co ty tam kombinujesz.
No nie, no jak to nie skończyłem, jak nie skończyłem ciuchci? Zobacz, jest w większości gotowa.
Każdy ogarnięty widz powie ci, przepraszam bardzo, gdzie jest kabina i komin?
Kabina i komin?
<laughs> W tym parowozie.
Kabina i komin? Nie, no tu jest kabina, zobacz, tu jest kierowca.
No.
<laughs> Czego chcesz jeszcze więcej? <laughs>
<laughs> O nie, no nie wiem, nie wiem.
No, nie no,
Myślę, że się nie przyłożyłeś bardzo do kabiny i komina. Ale to twój wybór oczywiście.
Kabina i
Nic, nie, nie, nic ten, nic nie, nie, nie.
A jak powinien taki kabina, jak powinna taka kabina i komin wyglądać właściwie?
<laughs> Mam nadzieję, że to retoryczne pytanie, bo jesteś ekspertem.
No, ja... No jestem ekspertem, wszyscy o tym wiedzą, że jestem ekspertem.
No właśnie, to ekspertuj.
Ale co? Ale właśnie, ale my chcemy taki pociąg, gdzie dorzucasz węgla do ognia i on wtedy robi ciuch ciuch.
No parowóz, ta, patrz jakie tu buduje skomplikowane połączenia ciuchciowe.
Kurczę. No to faktycznie, gdzie tu dorzucać <laughs> węgiel do ognia? To jest dobre pytanie, muszę przyznać. <laughs>
No.
No dobra, Plax. Ach, no dobra, ty jest stracę, to tu będziemy dorzucać do ognia.
<laughs>
Dobrze, tylko...
Ja nie wiem, czy to zadziała, wiesz? Poczekaj, zrzucam to z tego, z podnośnika na chwilę.
Ja nie wiem, czy on nie jest za wąski trochę, ten pociąg ogólnie rzecz biorąc, wiesz? No, bo fajnie, fajnie taki pociąg, ale... No...
Jak żeś ty zrobił tą kabinę?
Jak zrobiłem?
Co tu się dzieje, gościu?
No zobacz, jak elegancko jest, ładna kabina.
Widziałeś gdzieś pociąg?
<laughs>
Wygląda jak autobus.
Ale to jest pociąg, <laughs> zaufaj mi.
Jak autobus wygląda?
<laughs> Aerodynamiczny to jest pociąg po prostu.
Ja pierdzielę, gościu.
<laughs> Zaufaj mi, to jest pociąg, no. To jest aerodynamiczny pociąg, mówię ci, panie Plax. No.
No nie wiem, nie wiem.
A...
Mówię ci, to bardziej przypomina pociąg autobusowy.
Dobra, gdzie tu jest napęd? Jak to się w ogóle napędza?
No musimy chyba zrobić jednak jakoś sensowny ten napęd, no nie?
No. No dobra, ale ja nie wiem, jakie w skrapie są właśnie kompletne napędy, bo są silniki, a nie wiem, czy jest coś takiego jak dorzucarka do węgla.
Nie wiem kompletnie jak to zrobić.
<laughs> Nie mam pojęcia, jest coś takiego w skrapie?
Normalnie jest coś takiego.
Tak? Jak ten? <laughs> Jak coś węglowego, żeby węgiel... A jest węgiel w skrapie, żeby go dorzucać?
No, to.
Bo to bardzo ważne.
Mam silnik odpowiedni do tego projektu. Gdzie ci go położyć?
Pokaż ten silnik, no. No tu gdzieś go zamontuj, co nie? Bo jak ja tu mam pracować, jak tu silnika nie ma?
Dobrze, trzymaj. Myślę, że coś takiego da radę.
Pokaż, pokaż ten silnik.
O, po bokach dam te silniki, wiesz?
Po bokach? Pokaż ten silnik parowy.
Ta, popatrz. Jeden.
A, no, parowy. Nie, no co, to dobrze robiłem jednak to pomieszczenie po zastanowieniu.
No, typowy parowy silnik.
O, jest kierowca, no.
No, kozacko, popatrz.
Dobra. Ale myślisz, że co, kierownica jest potrzebna? Chyba tak, chyba gamingowy.
Po co to komu w ogóle? <laughs> Jak w pociągu kierownica, no przecież to po torach jedzie, no co ty?
<laughs> Dobrze, dobra, no to pierwszy wagon jest skończony, a ty narzekasz. Zobacz, jaki elegancki.
Ej, co? Nie, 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 nic z tych rzeczy. Popatrz, tu zrobiłem ci podłącznik do wagonu.
Pokaż, no i widzisz, i wagon, i patrz, <laughs> pierwszy wagon kierowniczy jest zrobiony.
No.
No zobacz, jest wszystko, krzesło gamingowe.
Nie, no to w ogóle nie, w ogóle to nie wiem. Ja patrzę na tą ciuchcię i myślę, że tu brakuje wielu ciuchciowych rzeczy.
A co jeszcze ci chciałem? Lampek, no tak, lampek nie ma.
Ja, przecież zegarki różne, no nie?
A, zegarki, lampy musi mieć też, ja wiem, że musi mieć lampy.
Popatrz. Jak siadasz w ciuchci, to musisz mieć wiele różnych wskaźników, że paliwo jest za niskie, że ciśnienie opon w <laughs> kołach stalowych jest.
Light. Mówisz? Dobra, to zaraz to zrobię, tylko muszę na początku dodam jeszcze oświetlenie, żeby wiesz, żeby nasz pociąg widział.
Spoko, ja tu walnę kilka dosłownie wskaźników, które będą ci pomagały w sterowaniu.
O, a ja dodałem lampki, <laughs> więc teraz już wygląda trochę jak pokaż te wskaźniki.
No, popatrz, teraz jak się siądzie, to widać, że to maszynista jest.
No, o. No dobra, no to teraz to wygląda. Dobra, to ja już robię wagon, bo pierwszy już jest gotowy, skończony.
A, ja tu dodam jeszcze parę parametrów życiowych.
No. Dodaj ten mało niepotrzebnych rzeczy. Tutaj normalnie pociąg towarowy będzie. Tylko co tu może przewozić ten, jakie rzeczy tu są? Zaraz poszukam czegoś fajnego.
No.
Co w tym skrapie? Mechanik tutaj jest fajny. O, słyszę jakieś trąbienie.
To jest nasz klakson ciuchciowy.
Mówisz? Klakson ciuchciowy?
Klakson ciuchciowy.
Nieźle.
Ta, ta.
Zboże będziemy przewozić, się okazuje. Dużo zboża.
Co?
No. No zobacz.
Jak to zboże?
No zobacz, zboże normalnie przewozimy, no.
<laughs>
<laughs> Mówię ci, towar pełen zboża.
Ja.
Zobacz, jaki tutaj.
Moim zdaniem nie powinniśmy przewozić zboża. Wiesz?
Czemu nie?
Moim zdaniem powinniśmy przewozić coś innego całkiem.
Zboże. Kurde. Jak tu zrobić takie coś, co się tak wala? No, takie walające się. To mu...
Takie się walające?
Takie się nie przyklejające się do ścianek.
Musisz odczepić od czegoś.
Jak to się odczepia?
Zrobić dwa i jedno skasować i wtedy będzie kozak. Nawet mam dla ciebie propozycję towaru sensownego, a nie jakieś tam zboże.
Ale to chyba...
No.
No, jaki jest sensowny towar według ciebie? Pokaż to.
No i popatrz. Jestem u ciebie w tym wagonie, pokażę ci, jak się buduje rzeczy, które mają tam wpaść.
No, zobacz.
Popatrz. Pyk. Kula ognia to jest coś, co chcemy wieść.
A, kula ognia!
Bardzo bezpieczny towar, jak widać nie ma żadnych zagrożeń.
No, dobra. Masz rację, bezpieczny towar, dobre.
No.
Czyli tak się robi rzeczy i tak się...
Tak, że przyczepiasz do czegoś innego i to usuwasz, ale...
Uuu. Tylko że te kule ognia się odbijają tak strasznie, co nie? Mi się wydaje.
Tak, dlatego musimy je postawić.
Coś...
No.
Dobra, to ty rób te, to już dokończ tutaj towar tego, a ja tutaj zaraz zrobię kolejny towar X.
No i myślę, że kolejny wagon powinien być drewniany.
Kolejny.
Nie wiem dlaczego, ale coś mi tak mówi, że to będzie bezpieczne.
Co? No dobra. Skoro tak mówisz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Bo nie możemy dyskryminować drewnianych wagonów.
Dobra, okej. O Boże, zacząłem od metalowego.
No.
Dobra, to będzie w pół metalowy, w pół drewniany. Dobra, i tutaj, o, będzie miał końcówkę i początek metalowy.
Ej, kurczę, wiesz co?
Co się dzieje?
Zauważyłem drobny problem.
Jaki?
Nie zrobiłeś kół w tym wagonie.
<laughs> No nie zrobiłem, Nie skończyłem, bo za tym myślałem, że to nie jest takie istotne.
Dobra, coś z tym zrobię, nie przejmuj się.
<laughs> Dobra, to weź to teraz z reperu, ja tutaj zaraz, a ja zrobię kolejny wagon. Ale tym razem ja dodam jednak towar, bo coś czuję, że ten towar ognistych kul to nie jest tak prestiżowy jak mój towar zboża.
Nie ma problemu.
<laughs> No, tak mi się...
Myślę, że wszystko będzie dobrze. Tyk, koło.
Czyli mówisz, że robisz tak i coś, o cholera, ale ścinkę miałem dziwną.
Pinkę miałeś?
No, miałem, dobra.
O kurczę.
Czyli mówisz, że chcesz, żeby coś wpadło, to wybierasz sobie coś, tak.
No.
Przyczepiasz to do tego. O, nie wyszło.
O, patrz jaki wagon. To jest wagon, gość.
I teraz odczepiasz to. O, faktycznie!
O!
Działa, dobra. No.
To nie, wiesz co? Jest problem.
Co się stało, panie Plax?
W wagonie się spaliła <laughs> elektryka, którą zbudowałem.
No nie, jak mogłeś popsuć elektrykę?
<laughs> Sama się popsuła.
No, panie Plax, nieładnie tak.
Jo pierdziele.
Dobra, ale żeśmy tutaj mam świetny, świetny.
Wow.
Wiesz co, przy następny wagon jednak zrobiłem wagon osobowy, tak po zastanowieniu. No.
No i o to chodzi właśnie, trzeba się zastanawiać, no.
Zobacz, jakie towary tutaj rzadkie przenosimy.
Na trzecim. Ej, widzisz, ile tutaj ognia wychodzi z tego towaru?
No.
Myślę, że to całkiem niebezpieczny towar się okazał być.
No. No. No, chyba tak jednak. Chyba niebezpieczny ten towar się okazał, co nie?
Pieron niebezpieczny, gościu.
<laughs> No, ciekawe, ciekawe.
Patrz, co tu się dzieje.
<clears throat> Dobra, powiedz mi, co się stało z tym wagonem, że się ten... Spaliło się coś znowu?
Nie, spoko, wszystko już jest dobrze.
Dobra, gadasz głupoty, wszystko się trzyma kupy.
Wszystko się trzyma kupy, tylko mam wrażenie, że to bardzo iskrzy wszystko.
<laughs> No. O.
Jedna kula w ogóle wyleciała gdzieś i sobie żyje własnym życiem. No.
O, na pewno nie jest tak źle.
O nie, ona prawie spaliła nam ciuchcie.
No, na pewno nie jest tak źle.
Jo.
Dobra, ten wagon.
Huh.
No, a może...
Ta
O, może trochę kamieni też dodamy do niego.
koło się spaliło. <laughs>
Dobrze, na pewno poradzimy sobie z tym problemem, panie Plax.
No, myślę, że przewożenie tych niebezpiecznych rzeczy to jest bardzo duży problem dla naszej ciuchci, niestety.
Mówisz? Dobra, a zobacz, jakie tu fajne rzeczy przewożę w tym wagonie.
Tak.
Chodź, panie Plax, zobaczysz, patrz, to jest...
Już idę, poczekaj.
Tutaj, to jest wagon osobowy. <laughs> Zobacz sam, no mówię ci, mega, mega luksus, co nie?
Mówisz? Biegnę.
Zobacz, zobacz, tutaj jakie elegancko jest.
Ugh.
No, o.
Co to jest?
<laughs> No to jest wagon osobowy.
O nie. O nie.
<laughs> Niestety nie zrobiłem stąd wyjścia. <laughs>
Ja nie wiem, czy oni wyjdą jeszcze.
O Boże, o! Jak się stąd wychodzi, panie Plax?
Coś mi mówi, że oni nie planują wychodzić nigdzie, wiesz?
No. No, ale wagon osobowy zrobiony, dobra.
Jo. Co za gość.
No, jest dobrze, coraz lepsze te wagony.
No, powiem ci, zaskoczyłeś mnie.
Ale pozytywnie, no.
Zdecydowanie.
<laughs> No, ja to jednak potrafię zaskakiwać ludzi. Oczywiście tutaj zrobimy jakieś fajne, o, to będzie klasa biznes, tak zrobimy. Klasę biznes, tak.
Bardzo dobry pomysł to jest właśnie. Zawsze chciałem w klasie biznes podróżować.
Nic dziwnego, o, to będzie klasa biznes, kurczę.
No. O w mordę.
No.
O nie.
Co się tam dzieje?
Strasznie się kopci tutaj wszystko.
Dobra, daj spokój, jest dobrze, przesadzasz. <laughs> No.
Ja nie mogę.
Lepiej.
Czemu nie zrobiłeś kół?
Dobrze, zaraz dorobię tych koła. Co, czym się Nie, nie, co ty zrobiłeś?
Dobra, o nie, tu...
Moje ciała zniknęły, no nie wierzę.
No. Właśnie dlatego. Właśnie to jest problem dlatego. Ej, są tu ciała niektóre.
Ja... Niektóre są, ale kurde, większość to się jednak se poszła.
Da, ta. Może oni stoją na stacji i czekają na pociąg.
Może? No dobra, trudno. Dokończę jeszcze moją klasę prestiżową z oknami.
O nie.
Dobra, z oknami może.
To wszystko kwestia tego, że nie dałeś kół.
No w sumie tak, chyba tak.
Kurczę. I to najpierw musimy spawać, dopiero dawać towar, bo będzie wypadał za każdym razem.
No właśnie, też mi tak wydaje, teraz stwierdziłem.
Ten wagon jest gotowy. Tylko potrzebuje kół.
No dobra, to daj kóła i montujemy to i lecimy, co nie?
Bo ja już ci tłumaczę, to jest klasa biznes owszem, ale wiadomo, że płaci się za dobre widoki, no.
Ale open, co nie?
<laughs> Płaci się za dobre widoki i oni mają kozak widok, no zobacz, no.
<laughs> No mają, o.
Zobacz, jaka jest wizja, no przecież kurde, chłopie.
No, patrz na to. POCIĄG prestiżowką, co nie?
Bardzo, bardzo ładnie. Ta prestiżówka pełna gęba.
No i pięknie, dobra. POCIĄG chyba zrobiony jest, Plax, możemy go dołączać.
Dobra, podłączam to.
<clears throat> Podłączaj, o. No i zobacz teraz ten POCIĄG. I po co ty w środkowym wagonie miały być koła? Niepotrzebne, jak...
Dobra, chodź, odjeżdżamy.
<laughs> Dobra, to ja idę do mojego do krzesła gamingowego.
Wsiadaj sobie.
Dobra, zasuwaj!
Uuu!
Wow, ten POCIĄG naprawdę jedzie! Wow, ale super prędkość!
Ja palę się! O nie, palę się!
Co się dzieje najlepszego, panie Plax?
Bladii! Bladii, pomóż mi!
Dobra, panie Plax, nie panikuj, to jest naturalna część kolejowania.
Pomóż mi! Musisz mnie zgasić! O nie! Nie!
Panie Plax, utknąłem w pociągu, nic nie widzę!
Palę się!
A ja też się palę, a pomocy!
Ała! Ała!
Pomocy!
O nie!
Dobra, wszystko wróciło do normy.
Fotel się pali! Wszystko się pali!
Nie, tylko nie mój fotel gamingowy!
O nie!
Ja cię kręcę, a POCIĄG nie miał żadnych wad, co poszło nie tak?
O nie, koła się palą!
No nie, co poszło nie tak najlepszego?
O nie!
Nie, dobra, przestało się palić. Dobra, teraz tylko trzeba dołączyć, zatrzymać
Nie da się go zatrzymać, bo się układ sterowania spalił.
ten POCIĄG. Dobra, ja to zatrzymam go! Na imię... Ej, czemu on krzywo jedzie? Nie ma... Poczekaj, dobra.
O nie!
Aaaa! O, skręciłeś! Kiedy chciałem go zatrzymać.
Nic nie robię!
No ale musimy go zatrzymać, wybudowując ścianę.
Dobra. Ło.
Uff, uratowałem. <laughs>
<laughs> Uratowałeś, no.
O, patrz to, o.
Teraz nie przejedzie.
O!
Dobra.
O kurde.
Dobra, zbuduj tutaj to koło sterownicze, bo powiem ci...
Jak on, patrz, jak on mieli teraz.
No widzę właśnie, to jest najbardziej hardkorowy pociąg ever.
Kubany.
No.
Jeny.
Buduj te koło sterownicze, bo bez niego nie będziemy mogli sterować, co nie?
Wszystko się spaliło.
Dobra, cyk, pełna moc! No i patrz, jedziemy.
Wow!
Szkoda tego, że nie da się sterować.
Skakuje. O nie, wystrzeliło mnie koło.
Szkoda tego, że nie da się sterować nad skrętem, co nie? Tu jest taki mały.
Tak, bo to jest pociąg. Patrzę, co mogło pójść nie tak.
<laughs> No, tak, o jejku, ale przypał.
O jeny.
<laughs> O, ja cię kręcę. Chyba koła nam odpadły w wagonie środkowym, tak mi się wydaje.
Aj. Dobra, to skasuję z drugiej strony, to naprostuję sytuację. Widzisz? Od razu jest lepiej.
No, faktycznie, jedynie to wagon ten, klasy ten, biznesowej przetrwał bez żadnych przeszkód. Dobra, ruszaj tym pociągiem.
Ten drugi też.
No nie, panie Plax, to już koniec.
Tylko towar wrzuciłem. Szybko, jedziemy.
Dobra, odpalaj ten pociąg, jadę klasę biznesową z widokiem. <laughs> Panie Plax, środkowy pociąg się pali, ciuchcie się środkowe pali.
O. Nie przejmuj się, to wszystko jest zgodnie z planem.
Długo. O Boże, coś wybuchło. Panie Plax, próbuję się dostać do ciebie. O nie! Pociąg tam wybucha, nic nie widzę, bo chyba wszedłem w ogień.
<laughs> Jak to się tam pali już.
A, palę się, pomocy.
Spokojnie, dodam gazu, wszystko będzie dobrze.
Nie, klasa biznesowa odłączyła się od reszty, zaczekaj, panie Plax, szybko. Siu, siu, siu.
Nie mogę tego uciągnąć, pociąg nie daje rady. Musisz odciąć wagon jeden.
Dobra, odcinam wagon.
Nie.
Ale nie ten, ten jest zbyt ważny.
Nie ten. O, jak tam ktoś poleciał.
Nic nie widzę.
Odcinaj wagon szybko. Musisz skasować klocek.
Ło! Już, spokojnie, nic nie widzę, bo się palę.
Prawym przyciskiem. Prawym przyciskiem.
Na moc posępnego Bladeusza. Ale przyspieszyliśmy, co nie?
Wow. Wow. Jaka to jest lepsza wyścigówka niż mieliśmy kiedyś.
No i klasa, co nie?
O kurde. Mieli oponę.
Patrz, jak zasuwamy, co nie?
Chłopie.
Pociąg idealny, no, żadnych wad.
To jest pociąg. A, o, wysiadłem niechcący, o nie! Stój pociągu! O, wywrócił się.
No, ale pociąg klasy A chyba to się nazywa. Zobacz, jaki elegancki.
Co najmniej.
<laughs>
Czemu on jest do góry nogami?
No nie wiem, czemu go tak postawiłem.
<laughs> Czemu on jest do góry nogami?
<laughs> No nie wiem, czemu go tak...
Przecież my go dobrze budowaliśmy.
<laughs> Tylko, panie Plax, czemu go budowałeś do góry nogami?
<laughs> Właśnie nie.
<laughs> Panie Plax, to chyba odcinek typu budowa pociągu chyba będzie koniec, co nie?
Wow. Fuh. Ta, chyba ta.
No to panie Plax, powiem ci, że no nie ma co oszukiwać się, ale ekspertami w budowaniu pociągów to my jesteśmy. <laughs>
Oczywiście, że tak.
Nasz pociąg nie posiadał żadnych wad.
O, ta, to tyle w ogóle w tym materiale.
Był perfekcyjny. No, to tyle. Elo, elo!
Cześć. <laughs>